Witam Was, kochane wodniczki. Czytanie na lipiec 2021 dla wodnika. Przy okazji chciałam bardzo podziękować za lajki, za subskrypcje, za komentarze. One mnie bardzo cieszą i dają mi ogromną frajdę. Dają mi siłę i nadzieję na dalszą podróż, <laughs> którą pokonuję razem z Wami, bo przecież ten kanał bez Was w ogóle by nie istniał. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za wsparcie, za komentarze. Osobom, które dopiero weszły na ten kanał, namawiam do obejrzenia innych filmików, żebyście sobie obejrzeli, czy z Wami rezonują, czy Wam odpowiadają, czy się rozumiemy. Jeżeli tak, to namawiam do subskrypcji, do lajków i do włączenia dzwoneczka, które będzie powiadomiało Was o następnych filmikach, które będą pojawiały się tutaj na kanale. Bardzo, bardzo Wam wszystkim dziękuję. A teraz przechodzimy do wodnika. Zobaczmy sobie, jakie energie na lipiec pędzą do wodników. Wodnik, lipiec 2021. Wodnik, lipiec 2021. Paź kielichów, koło fortuny, 8 kielichów, królowa buław, król mieczy, 8 kielichów. Dobra. Okej. Energia wyjściowa dla wodnika lipiec. Pięknie, cesarzowa. Pełen komfort. Co odchodzi do przeszłości? Bitwy, walki, porażki, potyczki, wygrywanie, ciężka walka. Co idzie do przyszłości? Ochrona siebie, ochrona własnego stanowiska, własnego systemu wierzeń, własnej pozycji. Wyzwanie. Trzy miecze. Odesłanie do przyszłości pewnych zranień emocjonalnych. Co w podstawie? Spotkania towarzyskie, radość, przyjaciele. Co w głowie? O, i się odwrócił, proszę Państwa, król kielichów. Często ten król kielichów tu w lipcu jest w głowach. Dobra. Wy jako wy w tym czytaniu. Śmierć, transformacja wewnętrzna. Wasza rodzina, otoczenie.
I wpływy zewnętrzne. 10 buław. Przeciążenie obowiązkami idzie z zewnątrz. Rada od Wszechświata, bądź ostrzeżenie. Myślę, że to jest rada, żebyście weszli w energię Królowej Buław, czyli uwierzyli w siebie. Tak? Uwierzcie w siebie, w waszą moc, w waszą wartość, w waszą kreatywność i potencjalny wynik, balans, umiarkowanie. Dobrze, przyjrzyjmy się tutaj. Energia, jaka do Was leci, wspaniała. Energia cesarzowej, komfortu, no takiego pełnego spełnienia. Akurat tutaj jest kobieta, ale to też dotyczy mężczyzn, czyli takiego wewnętrznego, pełnego spełnienia. Być może ciąża też może być dla kobiet. Stabilizacja, komfort, możliwość pomocy innym. Jesteście podziwiani, będziecie, tak? Bo to idzie do lipca. Będziecie podziwiani, będziecie doceniani. Wyzwaniem waszym jest odesłanie do przeszłości już pewnych zranień, niedomówień, takich rzeczy, które was destabilizowały, tak? Zostaliście tutaj przez coś albo przez kogoś według was niesprawiedliwie, nieuczciwie potraktowani. Albo jest to jakiś zawód, który was zdestabilizował, ale ta karta też mówi o tym, że odeślij to szybko do przeszłości, bo czekają na ciebie wspaniałe rzeczy. Nie trać czasu na trzymanie w sobie tego cierpienia i tego rozrywania serca na kawałki, tak? Bo czeka na was cesarzowa. Do przeszłości odchodzą już te boje, bitwy, zranienia, walka o swoje. Do przyszłości idzie obrona własnego ja i super. Obrona własnego stanowiska, obrona własnego domu, własnej duszy, własnego serca, własnych przekonań. Rada od Wszechświata. Uwierzcie w siebie. Tak? Macie moc. Uwierzcie w siebie. Jesteście pięknymi, kreatywnymi ludźmi, kobietami, mężczyznami. Jesteście w mocy. Zobaczcie, ona tutaj ma po prostu możliwość kreowania wszystkiego. Uwierzcie w to, bo tak jest. Do wyniku idzie karta umiarkowanie i ochrona góry. Ochrona góry. Anioł stróż po prostu nad wami czuwa, kochani moi. Macie wsparcie góry i naprawdę uwierzcie w to i proście i zauważajcie to. Zauważajcie to, bo anioły nie działają bez naszej wolnej woli. Jeżeli my ich nie poprosimy o wsparcie i o pomoc, to one po prostu będą się nam tylko przyglądać.
W głowie mamy jakiegoś, wodniczki mają króla kielichów. Osobę wspierającą, współczującą, na której można się oprzeć, na której ramieniu można się wypłakać. On wysłucha, wspomoże, emocjonalnie przytuli, tak? W podstawie mamy trzy kielichy, czyli towarzystwo, radość, imprezy. Wy jako wy przechodzicie taką wewnętrzną transformację duchową i wchodzicie na wyższy poziom energetyczny. Pięknie, bo tutaj też te 7 buław też to zapowiada. Widzicie, ona jest w pozycji medytującej, ona chroni siebie, jest w banieczce. Ale to nie jest ochrona czynna, tak jak tu było przy 9 buławach, tak? Ona wzmacnia swoją siłę wewnętrzną. Pięknie. Wpływy zewnętrzne macie przeciążenie obowiązkami, tak? Coś tu wam, już macie dosyć. Zrzucają na was tysiące tobołków, które musicie po prostu dźwigać i rozprowadzać. Dobrze, dopowiedzmy sobie tutaj jeszcze kartami dopowiadającymi, co was tutaj tak umęczyło w przeszłości. 9 buław. Z czym byście tak tu wojowali? Z rodziną. <laughs> Z jakimiś sprawami rodzinnymi. Coś tu się działo takiego bardzo intensywnego. Tak, i musiałyście być w energii mamy, no. Tu mamy królową pentakli, czyli osobę, która jest stabilna, która musiała być stabilna w tej sytuacji i jak gdyby tym wszystkim dowodzić. Dobrze. Zobaczmy, czego będzie dotyczyła przemiana śmierć. Jak ona będzie przebiegać. Aha, w odniesieniu do przeszłości. Będziecie czerpać z przeszłości, ze swoich korzeni, kochani, emocje do tej zmiany i do tej kreatywności tutaj w Królowie Buław. No, tak rozmyślacie, że kiedyś było łatwiej, lepiej, wygodniej, piękniej, ciekawiej, fajniej. Ale to was nie zdestabilizuje, to wam da tylko siłę, tak? Na to, żeby coś zmienić w swoim życiu i żeby doprowadzić się do pięknych energii. Tak, i mamy 4 buławy. To ponownie dotyczy domu, kochani. Przepraszam, zamknę tylko okno, bo mi tam przeszkadzają. 4 buławy, czyli dom. Okej. A czym was tak przeciążają tutaj? Kto to wam tak nadaje z otoczenia te wszystkie obowiązki? Eremita i król buław. Mhm.
Eremita to jest takie wycofanie się trochę w swoją skorupę, jak tu widzicie tego żółwia, żeby przemyśleć sobie swoje dotychczasowe drogi, jak to przebiegało, co mi pomagało, co mi przeszkadzało. Widać, że to przeciążenie tutaj odprowadza Was do izolacji, tak? A potem przejdziecie do energii króla buław, czyli jak gdyby para z tą królową buław. Wspaniale, bo to jest bardzo fajna, kreatywna energia, dająca siłę do działania. Zaraz zobaczymy, jak ta energia Wam się tu rozwinie w tej królowej buław. Dopowiedzmy sobie. Ach, pójdziecie po prostu z impetem rycerza w determinację. Z determinacją walki o swoje, do celu. Tak, i to będzie dotyczyło, kochani, pracy. I będzie wymagało cierpliwości w tej drodze, tak? Pójdziecie pięknie, wystartujecie cudownie, ale nie zrażajcie się, bo to potrzeba troszeczkę czasu na efekty tego waszego działania. Także tu jest prośba, żeby się nie zniechęcać, tak? Zbierajcie siły tutaj w tych 7 buławach, ładujcie baterię po to, żeby wystartować i żeby wasze koszmary nocne i te myśli excelowe na temat braków po prostu się skończyły. Zobaczmy sobie jeszcze wynik, ten balans. Tak, to jest nowe rozdanie, nowe otwarcie na coś. Nowa, fajna energia, która da Wam piękną stabilizację materialną. Pełen komfort. Wszystko się będzie zgadzało, moi drodzy. <laughs> Dobrze. A król kielichów, przepraszam. Tak, no on Wam tutaj też, widzicie, wyszła ta sama karta przeciążenia, czyli ona Wam pomaga tutaj w tym, ten król buław w ogarnięciu tych obowiązków. Być może to jest ktoś z Waszego związku, a może ktoś z pracy, kto Wam tu pomoże to wszystko ogarnąć. Tak, to jest osoba spokojna, osoba, która daje Wam wsparcie takie duchowe. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie, kochani.
Podoba mi się. Dzielnie walczycie, idziecie w dobrym kierunku, pięknie się rozwijacie, wznosicie swoje wibracje wysoko, macie tutaj ochronę góry, idziecie w nowe, co Wam da ogromną stabilizację. Prośba tylko o cierpliwość, tak? Nie spalajcie tej energii buławowej jak zapałka, że się zapali i za chwilę będzie po światełku. Podtrzymujcie ten ogień, tak? Tutaj jest prośba w odejściu w przyszłości, zbierajcie energię, cały czas brońcie swojego, brońcie swoich idei, nie pozwólcie się zdestabilizować. Taka jest prośba. Zobaczmy, jaka jest karta motywacyjna dla wodników. Zobaczmy, co Wam pomoże. Co Wam pomoże osiągnąć ten piękny stan cesarzowej w rozkładzie środkowym tutaj, tak? W sercu. Wodnik. Karta motywacyjna. <laughs> Pięknie. Masz prawo tworzyć swój własny świat. To jest ta karta, kochani. Masz prawo tworzyć swój własny świat. Nie musisz spełniać oczekiwań innych ludzi. Nie musisz nikogo naśladować i nikomu nic udowadniać. Masz prawo podążać za pragnieniami swojego serca i tworzyć swój własny świat. Odważnie ruszaj do przodu. Anioły cię wspierają i chronią. No kochani, no piękne, spójne czytanie, wodniczki moje kochane. Przepięknie to wszystko razem rezonuje. Życzę Wam wspaniałego lipca. Idźcie swoją drogą, kochani, z ufnością. Nie jesteście sami w tej drodze. Macie tu ogromne wsparcie i najbliższego otoczenia, i góry. No nie można sobie więcej wymarzyć. Wspaniałego lipca Wam życzę. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnych czytaniach.